Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam, bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Wyspa Totalnej Porażki.
Cześć i witajcie w piątym odcinku z Wyspy Totalnej Porażki. Nie zwalniamy tempa i lecimy z nowymi wyzwaniami. Mamy środek nocy, więc to idealna pora, aby nasi uczestnicy ruszyli do nowego zadania. Dziś uczestników czeka labirynt z zadaniami. Labirynt sam sobie nie jest skomplikowany, liczy się, aby wykonać w nim jak najszybciej zadania oraz z niego wyjść. Na początku muszą wyciągnąć z miski cukierka i go zjeść. Jeśli wyskoczy im coś na mordę, to wtedy stracą kilka cennych sekund czasu. Następnie druga część to pogłaskanie robaków z tego pudła. Następnie muszą zasadzić nasionko krowokwiatu, które znajduje się na tym zielonym kwadracie. Potem mają miłą niespodziankę, bo muszą otworzyć mini prezent, który znajduje się na tym stoliku. Piąta część to wykopanie muszelki z piasku i będą musieli to zrobić tutaj, jak jest ta beczka. I następnie ostatnia prosta, czyli muszą przepłynąć ten skrawek, wejść na swoją platformę po drabinie oraz odpalić fajerwerki. Ta osoba, co zrobi to jako pierwsza, wygrywa punkta dla swojej drużyny oraz tej osoby grupa jest dziś bezpieczna, nawet jeśli skończą labirynt ostatni. Do zagrożonych trafi osoba z przeciwnej przegranej grupy, co ostatnia dotrze do mety. W każdej rundzie udział bierze sześciu uczestników, po trzy osoby z każdej drużyny. I takich rund będzie aż siedem, czyli jest do zdobycia maksymalnie siedem punktów. Wszystko gotowe, uczestnicy na miejscach i ruszyli. U niebieskich mamy Nitkę, Gwen oraz Owena, a u czerwonych jest Romek, D J oraz Cody. O, Nitka dość wolno ruszyła, ale na razie idą dość dobrze. I kto ostatni? Cody. Dobra, on jako ostatni jest u robaków. Zobaczcie, jak to wygląda. To są świerszcze, tak. Przytulają sobie świerszcze. Na prowadzeniu jest Romek, Owen oraz Gwen, bo praktycznie mieli te same animacje w tym samym czasie, o jak widzicie. Zaraz za nimi jest Nitka, potem D J i niestety Cody na końcu. Zaczynają szukać muszelek. Nitka wchodzi jako pierwsza, reszta jeszcze pływa.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, czyli jesteśmy już pewni, że to niebiescy dostają pierwszy punkt, tylko niech jeszcze to odpali. Co? Czemu oni ich tutaj szukają, tych muszelek? <laughs> Co tu się odwaliło? Mieliście ich na plaży szukać. Tak czy siak Nitka znalazła jako pierwsza. Gwen odpaliła jako pierwsza. Cody sobie gdzieś poszedł. Gdzie wy idziecie? Macie fajerwerki odpalać. Więc pierwszy punkt dla niebieskich, a u czerwonych do zagrożonych trafia Cody, bo jako ostatni w przegranej grupie dopiero idzie odpalić swoje fajerwerki. A tutaj znajduje się tabela wyników, gdzie pierwszy punkt dostali już niebiescy. Czas na rundę drugą. U czerwonych jest Wełski, Lindsay oraz Wes, a u niebieskich mamy Kaśkę, Leszaunę oraz Heather. Każdy dostał coś na ryj, więc nikt nie jest mocno spowolniony. Generalnie niestety Kaśka jest w ciąży, będzie musiała zostać wyrzucona z programu, ale dopóki jeszcze może brać udział w zadaniach, dopóki ciąża jej w tym nie przeszkadza, to nadal może pozostać w programie, ale w momencie, kiedy już będzie to problematyczne, to wtedy będzie musiała nastąpić dyskwalifikacja. O kurczę, kiedy to Heather zrobiła? Ona jak o wiele szybko poszła od pozostałych. Pozostali są gdzieś w połowie. Ja pierdzielę. Dobra, teraz ruszyła się Lindsay oraz Wes, więc czerwoni będą chcieli nadgonić, ale nie wiem, raczej im się nie uda. Heather szuka muszli, więc jeszcze nie odpaliła fajerwerek, więc jeszcze czerwoni mają szansę, ale nie wiem, co z tego wyjdzie. Dobra, jednak odpaliła. Niebiescy znowu dostają punkta i cała ich drużyna jest bezpieczna, więc u czerwonych ostatni, który odpali fajerwerki, niestety trafi do zagrożonych. Ciekawi mnie, czemu jest taki błąd, że oni tego na plaży nie robią, tylko robią to tutaj. Lindsay odpaliła, Wes stoi i się patrzy. Na co ty czekasz? Dobra, czyli on może być ostatni. Dobra, zdaje mi się, że Wełskiego fajerwerka wystrzeliła szybciej. Sprawdziłem nagranie w spowolnieniu i faktycznie Wełski wystrzelił szybciej o mniej niż pół sekundy. Dlatego Wes jako ostatni trafia do zagrożonych. Trzecia runda ruszyła. U niebieskich jest Jeff, Ariel oraz Clarissa, u czerwonych jest Julka, Duncan oraz Ewa. Na końcu zdaje mi się, że jest Clarissa, Duncan oraz Ewa, bo ich animacje tak mniej więcej dopiero były takie końcowe, ale tak mimo wszystko wszyscy na razie są dość wyrównani. Jeff został jeszcze przy owadach, Duncan wysuwa się na prowadzenie. Czyżby czerwoni w końcu zdobyli pierwszy punkt? No zobaczymy, jak im wyjdzie z tymi muszelkami, czy się tam nie pogubią z nimi. Nie zwróciłem uwagi, kto zaczął szybciej, ale zaraz się przekonamy, kto pierwszy skończy z nich. Clarissa?
Co ty gadasz? Tak, Clarissa jest pierwsza, druga była Ewa. Ostatnia osoba u czerwonych jest to Julka, więc ona trafia do zagrożonych, a u niebieskich wszyscy szczęśliwi i niebiescy dostają już kolejny punkt. Teraz do labiryntu ruszyli u czerwonych Zuza, Izzy oraz Testowiron, a u niebieskich Kuweczek, Judy oraz Aleksander. Judy, Kuweczek ruszyli. Zdecydowanie Judy ma chwilową przewagę. U czerwonych Izzy się ruszyła, więc w niej jest nadzieja, że może zdobyć w końcu pierwszy punkt dla czerwonych. Zdecydowanie raczej mi się zdaje, że Judy znowu będzie pierwsza. Czy odpali? Czy nie odpali? Ona stoi. Dobra, ale Kuweczek jako pierwszy odpalił, więc drużyna niebieskich zdobywa punkta. Zaraz po tym odpaliła Izzy, niestety się spóźniła. Potem mamy tutaj Zuzę i Testowiron raczej będzie ostatni u czerwonych i to raczej on trafi do zagrożonych. Tak, Zuza odpaliła, więc Testowiron trafia do zagrożonych u czerwonych. Podpaliłaś się, za blisko stałaś. Niebiescy mają cztery punkty, a czerwoni okrągłe zero. Zostały nam jeszcze trzy ostatnie rundy, więc trzema punktami, gdyby wygrali, to już nie przegonią niebieskich. No to zróbmy tak, że te trzy ostatnie rundy będą w punktacji podwojone, czyli teraz będzie można zdobyć dwa punkty za jedną rundę. Ciekawe, czy czerwoni teraz skorzystają z podwojonych punktów. I tak właśnie u czerwonych teraz jest Ultimos, Izabella oraz Beth, a u niebieskich jest Brian, The Ender oraz Lexi. Dokładnie Zuza prowadzi, zaraz po tym jest Beth. Oby tylko nie zapeszyć, ale na razie idzie im dobrze. Następnie jest Lexi i pozostałe dwie osoby. No tutaj dziewczyny starają się skorzystać z podwójnych punktów, bo dzięki temu jeszcze mogą wygrać. Oby tego nie zepsuli. Pozostałe osoby nie zostają w tyle i tak naprawdę pozostała czwórka już wchodzi na platformę. Beth zaczęła szukać jako pierwsza, następnie jest tutaj Izabella. Tak, jako pierwsza. Więc czerwoni zdobywają pierwsze dwa punkty oraz są bezpieczni. I teraz się przekonamy, kto będzie zagrożony u niebieskich. No i czyje fajerwerki wystrzelą jako pierwsze? Dendera. Dobra, Dender jest bezpieczny i pierwsza zagrożona osoba u niebieskich jest to Brian. Do końca zostały dwie rundy, gdzie jeszcze można zdobyć aż do czterech punktów. Szóstą rundę czas zacząć. U niebieskich jest Yuko, Kapibara Bombka, Hitoshi, a u czerwonych jest Blorus, Justin oraz Katie. Na prowadzenie wyszła Bombka, bo już jest przy sadzeniu krowokwiata. Kolejna jest Yuko, więc niebiescy teraz mają przewagę.
U czerwonych Justin się ruszy oraz Blorus. W tyle została Katie oraz Hitoshi. Oni dopiero idą zasadzić roślinkę. A tutaj u niebieskich już dwie osoby weszły do wody i są już koło platformy. Tutaj mamy jeszcze dwie osoby u czerwonych. No i niestety lub istety właśnie tutaj Yuko podpaliła fajerwerkę, a jeszcze w ryj nią dostała. Więc tak czy siak drużyna niebieskich dostaje dwa punkty, więc to Katie w drużynie czerwonych trafia do zagrożonych. I ostatnia runda ruszyła. U czerwonych mamy tylko dwie ostatnie osoby, jest to Sierra oraz Tyler, a u niebieskich są to cztery ostatnie osoby, czyli Ezekiel, Kudłaty, Sadie oraz Alejandro. Jakby już na ten moment wiemy, że i tak niebiescy całą konkurencję wygrali, nieważne jaki teraz będzie wynik, więc dwójka ostatnich czerwonych tak naprawdę walczy teraz pomiędzy sobą, kto z nich będzie bezpieczny, a kto z nich będzie musiał trafić do dogrywki i będzie w zagrożonych. Niebiescy już prawie dotarli, będą jako pierwsi i to nic nowego. Tutaj widzę faktycznie tutaj Tyler może być na prowadzeniu i niestety Sierra prawdopodobnie trafi do dogrywki. U niebieskich pierwszy fajerwerki wypalił Kudłaty, zaraz za nim był Alejandro, a u czerwonych Tyler właśnie podpala fajerwerki, więc to Sierra jako ostatnia zagrożona trafia do dogrywki. Pierwsze zadanie zakończone i niebiescy skończyli je mając osiem punktów, a czerwoni tylko dwa punkty. I to właśnie z czerwonymi widzimy się zaraz przy ognisku przy eliminacjach. Ognisko rozpalone, miejsca zajęte, a głosy podliczone. I niech wstaną pierwsze osoby, które dostają piankę i są bezpieczne tego wieczoru. Także bezpieczną osobą jest Cody. Gratulacje, dostajesz piankę i jesteś bezpieczny. Kolejna osoba, która dostanie piankę tego wieczoru jest Wes. Także jesteś bezpieczny i dostajesz piankę. Kolejna bezpieczna osoba jest to Katie. Jeszcze z nami zostaniesz, ale na jak długo tego nawet ja nie wiem. I zostały nam trzy ostatnie osoby. I kolejną piankę na pewno dostaje Testowiron. Jesteś bezpieczny i możesz ją pożreć. I ostatnią piankę tego wieczoru dostaje Sierra. Przykro mi, Julko Kulko z Twittera, dziś ty odpadasz i wracasz do domu. Skoro już się tutaj zebraliśmy, to mam wam coś ważnego do powiedzenia. Konkretnie postanowiłem, że się oświadczę Kasi, bo skoro i tak jest ze mną w ciąży, to musi ze mną zostać na zawsze. Ale masz nieogolone nogi, kobito.
Przyznaj się, że zgodziłaś się wyjść za niego tylko dlatego, że ma dużego digidonga. Osoba opuszczająca wyspę totalnej porażki nie ma już tutaj powrotu. Już nigdy, przenigdy nie może tutaj wrócić. Żegnaj, Julko Kulko, w końcu przyszła pora i na ciebie. Dzisiaj w zagrożonych mamy aż sześć osób i Sierra niech otwiera jako pierwsza, potem mamy Katie niech otwiera i tak samo Testowiron. I co Sierra dostałaś jest warte dwadzieścia, mało. Potem mamy Katie, twój jest warty sześćdziesiąt, więc na pewno jesteś bezpieczna, możesz odejść. Testowiron pięćdziesiąt, jesteś bezpieczny. Dalej mamy Julkę, otwieraj, potem jest Wes i na końcu jest Cody. I Julka, co ty masz? Warte piętnaście, czyli możliwe, że ty odpadłaś. Potem jest Wes, który ma dwadzieścia i zostaje nam Cody, który ma wartość dwadzieścia pięć i w końcu odpadła Julka. Tak się nie mogłam doczekać, jak ona wyleci. Drużyna niebieskich kociaków ma już trzy osoby więcej w swojej drużynie, lecz w następnym zadaniu liczba członków nie będzie istotna, lecz ich umiejętności. Ale to już się dowiecie po reklamach, więc zostańcie przed telewizorami, bo zaraz wracamy.
Maść na ból dupy.
Przed użyciem nie zapoznawaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania ani nie konsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, ponieważ lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu, które i tak nic nie znaczy, więc to tylko lepiej dla świata.
Kolejnym zadaniem jest modelowanie w drzewkach bonsai. Za odpowiedni kształt będą przyznawane odpowiednie punkty. I tak po prawej stronie zmierzy się drużyna niebieskich kociaków, a po lewej stronie zmierzy się drużyna czerwonych psów. Drzewko na brązowym dywanie jest rozwalone i za nie jest zero punktów. Drzewka na niebieskim dywanie jest to standardowy kształt i za to jest tylko jeden punkt. Dwa punkty dostaną drzewka w kształcie normalnego drzewa oraz takiej spirali oraz trzy punkty dostaną te drzewka, które są najrzadsze, czyli w kształcie królika oraz w kształcie serca. Standardowo wygra drużyna, która będzie miała więcej punktów. Każda ze stron ma po dwadzieścia dwa drzewka, bo tyle jest osób w niebieskiej drużynie. Więc żeby szanse były wyrównane, to u czerwonych trzy osoby będą musiały wymodelować po dwa drzewka i będą to osoby, którym teraz pójdzie najlepiej. Do zagrożonych osób trafią ci, co teraz zniszczą swoje drzewka bonsai. Obydwie drużyny gotowe i ruszyli. Otóż nie liczy się tutaj czas, a jedynie umiejętności. Będzie to trwało dość krótko, ponieważ takie drzewka dość szybko się modeluje, więc zaraz co niektórzy powinni kończyć, ale oczywiście jeszcze pomiędzy tym będą etapy, gdzie będzie można określić, kto jakie drzewko prawdopodobnie będzie ostatecznie miał. Pierwsze drzewka już gotowe i jak widać tutaj u czerwonych Większość drzewek jest dość pospolitych. Drzewka pokończone, widać, że niektórzy też poniszczyli, więc będą osoby zagrożone, ale jeszcze tutaj u czerwonych trzeba wybrać trzy osoby, żeby zrobili te drzewka. Rozwalone drzewko na pewno ma Izabella, więc trafia do zagrożonych. Tak samo Justin, Sierra. Kolejne osoby to jest tutaj Testowiron i także Romek rozwalił swoje drzewko, więc oni będą w zagrożonych. I takie najlepsze drzewka to widzę, że jedynie zrobił Cody, więc on jeszcze będzie robił drzewka. W sumie Katie dobre zrobiła i tutaj widzę, że Serce zrobił Ultimos, więc te trzy osoby jeszcze zrobią te trzy drzewka. Ruszyli, teraz możemy przejść do niebieskich, zobaczyć jak to u nich wygląda. Zdecydowanie jest tu więcej osób, co zrobiło rzadkie drzewka, chociażby Sadie, tutaj widzę Jeff, Kudłaty, Bombka takie nie najgorsze, Heather, Lexi i jeszcze jakieś fajne drzewka. W sumie tutaj Brian i Judy takiego najgorszego nie zrobili. Rozwalone drzewko ma Leszauna, więc trafia do zagrożonych. Kółeczek ma rozwalone drzewko, jest do zagrożonych. Także Ariel i tak samo Kaśka. O, i także tutaj widzę, że rozwalił drzewko Ezekiel, więc... I w sumie jeszcze Owen, o nim zapomniałem, więc tutaj także jest kilka osób zagrożonych. I ta trójka zrobiła swoje drzewka, Ultimos rozwalił swoje drzewko, jest łyse, no ale nie może trafić do zagrożonych, ponieważ za pierwszym razem zrobił drzewko najrzadsze, warte dużo punktów, a pozostali tutaj zrobili takie standardowe drzewka, więc teraz trzeba podliczyć, ile każda drużyna ma punktów. Za pierwszy rząd mamy dwa punkty, za drugi rząd mamy cztery punkty, trzeci rząd ma trzy punkty, czwarty rząd trzy punkty, kolejny rząd pięć punktów i ostatni rząd ma trzy punkty i łącznie drużyna czerwonych zdobywa dwadzieścia punktów. I teraz u niebieskich pierwszy rząd ma jeden punkt, drugi rząd ma dwa punkty, trzeci rząd ma pięć punktów, czwarty rząd ma pięć punktów, piąty rząd ma osiem punktów i szósty rząd ma sześć punktów i łącznie drużyna niebieskich zdobyła dwadzieścia siedem punktów. No i mamy jednoznaczne wyniki, to drużyna niebieskich po raz kolejny wygrała, mając siedem punktów więcej. Raczej u czerwonych jest jakaś klątwa, że non stop to oni przegrywają. Stali bywalcy na swoich miejscach, ognisko płonie, Chris zadowolony, czas głosować. Głosy podliczone i znam już wyniki, ale niech najpierw podejdą bezpieczne osoby, którym dzisiaj poszło bardzo dobrze i mogą sobie zjeść swoje pianki. I została nam piątka najgorszych osób, którym dzisiaj im poszło bardzo słabo, rozwalili swoje drzewka i to właśnie oni zebrali dzisiaj najwięcej głosów. Ale na pewno w dzisiejszym dniu nie odpadnie Testowiron, dostajesz swoją piankę.
Kolejną osobą bezpieczną jest znowu Sierra. Dostajesz piankę. I teraz została nam ostatnia trójka, ale jeszcze na pewno bezpieczną osobą z nich jest Justin. Ostatnia dwójka. I to jedno z was dziś opuści wyspę totalnej porażki. I ostatnią piankę tego wieczoru dostaje Izabella. Niestety Romek musi odpaść. Romek niedawno dołączył i naprawdę nie chciałem, żeby tak szybko odpadł, no ale niestety nie miał szczęścia w zadaniu ani w losowaniach. Niestety nie mogę tutaj złamać żadnych zasad, nie mogę tutaj nikogo faworyzować i na przykład zrobić jeszcze raz losowania, wy na przykład byście o tym nie wiedzieli, tylko ja bym o tym wiedział, no ale wtedy sam ze sobą czułbym się źle, że w taki sposób was oszukałem, robiąc jeszcze raz te ostatnie losowanie, no ale niestety muszę zostać przy pierwotnym wyniku, czyli Romek opuszcza wyspę totalnej porażki. Jest to mój pierwszy widz, który musi odpaść z wyspy totalnej porażki, ale w sumie z drugiej strony chociaż wytrzymał te trzy odcinki. Może jeszcze kiedyś spotkamy się na jakiejś wyspie. No i teraz się przekonamy, kto miał najmniej szczęścia i zaczniemy sobie od Romka. Otwieraj. Twoja figurka jest warta dwadzieścia. Kurczę, słabo. Dalej jest Testowiron. Otwieraj. Od razu niech Sierra otworzy. Testowiron siedemdziesiąt pięć. Jesteś bezpieczny. Sierra ma dwadzieścia pięć. Kurczę, lepiej jest. Możesz odejść. Niestety Romek jest nadal zagrożony. Otwieraj oraz Izabella. Otwieraj. I Justin ma warty sześćdziesiąt. O nie, nie żartuj, że teraz odpadnie Romek. Izabella dwadzieścia pięć? Co ty gadasz? Romek odpada. O kurczę.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they